Sponsorem wiadomości sportowych jest PPHU Mackiewicz, producent betonu i kostki betonowej.
W Fortach Piątnica powstała pierwsza w okolicy żeńska drużyna piłki nożnej. Klub, który od lat szkolił chłopców, teraz niejako z przymusu postanowił dać szansę paniom.
Jest to gminny klub sportowy działający na terenie gminy i z tego tytułu, że część zawodników, seniorów powjeżdżała na studia, nie? I okazuje się, że naszych lokalnych piłkarzy zostało dwóch, trzech i stało się bezsensem prowadzić drużyny seniorskiej. No i w związku z tym po ocenieniu i jakimś tam tutaj przeprowadzeniu takich środowiskowych wywiadów okazało się, że jest sens stworzenia drużyny kobiecej.
Niestety z przykrością trzeba przyznać, że na terenie wielu działaczy sportowych jest przeciwna piłce nożnej kobiecej. Dali to wyraz na forum publicznym. Myślę, że dziewczętom też się należy i to jest taki bodziec, taki zastrzyk do tego, żeby dać im taką szansę.
Obecnie kadrę zespołu tworzy ponad 20 dziewcząt, które trenują 3 razy w tygodniu.
W sumie już w podstawówce grałam już parę lat i tak jakoś potem się to wszystko zakończyło przez gimnazjum, już nie było potem drużyny damskiej. I w sumie i tata jest prezesem i po prostu non stop praktycznie chodziłam na mecze jako ratownik medyczny. I no i teraz, daj Boże, się utworzyła grupa damska i fajnie. No i fajnie, że zaczęły się treningi, przynajmniej trochę się poruszam, tak, i poznam na pewno nowe osoby.
Liderką drużyny powinna być Gabriela Piszczatowska, która w swojej karierze występowała w Podgórzu Kraków i grała w rozgrywkach pierwszej ligi. Z tym klubem zdobyła wicemistrzostwo Polski i Puchar Polski.
Można zobaczyć bardzo, bardzo ładną piłkę. Zostawmy każdemu ocenę tego, co uważa, co powinno być, a czego nie powinno być. A jeśli ktoś bierze się za coś, co bardzo lubi, przy tym robi to fajnie, robi to dobrze, to dlaczego nie? Jeżeli te dziewczęta, które tutaj przychodzą, konstruktywnie spędzają czas wolny, nie krzywdząc nikogo, a wręcz przeciwnie, rozwijając siebie i czyniąc to ku dobru ogółu, to dlaczego nie?
A rozwijać swoje umiejętności dziewczęta będą pod okiem Krzysztofa Piszczatowskiego, doskonale znanego w regionie fizjoterapeuty i szkoleniowca. Jego podopieczne w tym roku występować będą w trzeciej lidze, gdzie przyjdzie im się zmierzyć m.in. z ekipami z Michałowa, Bielska Podlaskiego, Białegostoku i prawdopodobnie ze Szczuczyna.
Cel sportowy zawsze jest taki, że trzeba dążyć do awansów, do zwycięstwa i do zdobywania jak najwyższych pozycji i laurów. No ale nie oszukujmy się, że to jest pierwszy sezon i nie możemy oczekiwać tutaj nie wiadomo czego.
od dziewczyn.
Wiadomo, że pierwszy rok to będzie rokiem nauki, a być może uda nam się, jak byśmy zdobyli środkowe miejsce w tabeli, to będzie sukces. W perspektywie, jeżeli wszystko się będzie układało dobrze, współpraca z dziewczętami, mam nadzieję z zarządem też, bo na razie nie ma żadnych przeszkód, będziemy myśleć o tym, żeby podwyższać ligę. Byłoby to fantastyczne dla dziewcząt, bo naprawdę rozwijałyby się i kto wie, czy ich kariera na przykład sportowa nie potoczy się zupełnie inaczej.
A jak wiadomo, w sporcie nauka bywa bardzo bolesna, dlatego już teraz sztab szkoleniowy przygotowuje dziewczęta na ewentualne porażki.
Przede wszystkim właśnie tłumaczeniem o dobrej zabawie, ale i o kształtowaniu charakteru. To przecież tak naprawdę jest jedną z idei sportu, rekreacji. I myślę, że właśnie na tym polega siła zespołu, żeby wspólnie, tworząc z różnych zlepków drużynę, umieć sobie poradzić z różnymi trudnościami, również z przegraną.
A dziewczęta nie ukrywają, że treningi traktują bardzo poważnie.
Nutka rywalizacji. Na pewno na treningi przychodzę z pasją i z pełnym zaangażowaniem, nie tak, że a chociaż, tylko chociaż trochę, żeby wyjść z domu. Nie, no na pewno już się pierwszych zawodów nie mogę doczekać, pierwszego meczu i na pewno będzie rywalizacja.
Forty cały czas prowadzą nabór dziewcząt chętnych do gry. Panie, które chciałyby spróbować swoich sił w piłce nożnej, mogą zgłaszać się do klubu lub skontaktować się z Krzysztofem Piszczatowskim pod numerem telefonu 602 479 675.
Serdecznie zapraszam wszystkich kibiców na nasze mecze. Na pewno będzie co oglądać i przede wszystkim chcemy Wam pokazać na boisku nasze męczarnie na treningach i żebyście to wszystko docenili serdecznie. Jeszcze raz zapraszam wszystkich.
Sponsorem wiadomości sportowych jest PPHU Mackiewicz, producent betonu i kostki betonowej.